Witam wszystkich na kanale. Kolejny odcinek budowy buggy. W tym momencie buggy leży na boku, bo montuję tutaj te wahacze przednie. Już wyspawałem wahacze. Tutaj jest gdzieś drugi, gdzie ja go dałem. O, tutaj w madle jest. To jest drugi. Tulejki z malucha. Z resoru dokładnie. Tulejki resoru, bo są jeszcze tulejki wahacza, które nie pasują. A czy też by pasowały, trzeba inne tulejki zrobić. Tulejki wytoczone. Za komplet osiem sztuk takich tulejek płaciłem pięćdziesiąt złotych. Tutaj robię takie tutaj uchwyty pod te. Jeszcze tutaj są takie, jak tutaj, takie zaokrąglone. Ale to dopiero później będę robił. Yy, I kupiłem wiertarkę stołową. Bez wiertarki nie ma opcji. Nie ma opcji, żeby cokolwiek yy, zrobić bez wiertarki. Z takich rzeczy musi być jednak precyzja w tych otworach, bo to jest od zawieszenia. No to nie ma innej opcji. Wiertarka Parkside'a trzysta pięćdziesiąt złotych kosztuje na stronie Lidla. Yy, bardzo fajnie działa, bardzo fajnie. No. Więc tak, wiertarka jest. Tutaj się trochę pozmieniało w garażu. Tutaj dałem szlifierkę, wiertarkę. Tutaj mam takie wiertła, jakieś okulary, rękawiczki. No. Co tutaj jeszcze nowego? No, przy bugim no tak naprawdę widzieliście wszystko w ostatnim odcinku. A chyba tego nie było w ostatnim odcinku. Tej, tej belki. Tutaj wszystko już jest przeszlifowane. Na równo. Pospawane po całości. Więc teraz się zabieram za zawieszenie. No. I tak. Muszę dokupić sobie kobyłek, bo mam ino dwie, a potrzebuję cztery, żeby mu stał w powietrzu ten pojazd. No. To tutaj jeszcze. Tutaj fotel taki będzie, to już ja mówiłem w poprzednim odcinku. No. Przy silniku jeszcze nic nie robiłem. Muszę kupić chłodnicę i y, instalację elektryczną wraz z komputerem. No. I to ja dalej wracam do roboty. Będę tutaj z tymi wahaczami się bawił. Tutaj muszę teraz taką tulejkę dospawać. Taką. I do tego to później do zwrotnicy od malucha idzie. No. I tak będzie to wyglądać. Górnym, z górnym wahaczem będzie trochę więcej zabawy, bo tam jest... To jest taki, mam te tulejki. On jest Tutaj będzie takie, ma być taka rurka, w którym się będzie ustawiać kąt nachylenia koła. Rurkę na początkowo był pomysł zrobić z tego, z nakrętek. Punktowo pospawałem, ale to tak nie wiem, czy zda egzamin. Do tych, do mocowań użyłem śrub, śrub od B M W z silnika, nie wiem z czego, albo z głowicy, z głowicy, albo z czegoś innego. Miałem taki komplecik, takie, takie dłuższe i takie krótsze. Kiedyś miałem silnik z B M W, rozkręciłem go na części, obuczowałem blok i zostały mi takie śruby. To jest bardzo duża twardość, więc nie zamią się, bo jakby dać takiego marketowego, to by to, to by to nie miało prawa, prawa, prawa działać. To takie miękkie to wszystko. Dobra. No to w kolejnym odcinku pewnie będzie już skończone zawieszenie. No i może stanie na przednich kołach już. Zobaczymy. Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie o subskrybowaniu, lajkowaniu. Do następnego.